Hej, dzieciaki, to ja, Myszka Miki. Czy chcecie odwiedzić mój klubik? W takim razie zapraszam. Chodźcie za mną. O, o mało nie zapomniałem. Żeby klub się pojawił, trzeba wypowiedzieć magiczne słowa. Chocki, klocki, myszka, Miki. Teraz razem. Chocki, klocki, myszka, Miki!
W klubie myszki Miki, Miki wita was.
To ja!
W klubie myszki Miki, miło płynie czas.
Zaglądajcie do klubu, nuda tam nie grozi wam. Zaglądajcie do klubu.
Oto Donald, Daisy, Goofy,
Tutaj!
No cześć!
Pluto, Minnie, Mickey.
Tak jest!
Zaglądajcie do klubu, nuda tam nie grozi wam.
W klubie myszki Miki, znów wesoło nam.
Klub Przyjaciół Myszki Miki Plus! <laughs>